Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Wybierz i zaznacz rysunek, na którym jest przedstawiony zbiór rozwiązań nierówności, taki jak tutaj, czyli wartość bezwzględna z x odjąć 1 ma być mniejsza od 5. Co my robimy w takim przypadku? Zaznaczamy sobie oś x. Na osi x zaznaczamy liczbę przeciwną do tej, co tutaj stoi, czyli jak tutaj stoi minus 1, to my zaznaczamy sobie 1. Następnie bierzemy o tyle jednostek w prawo i o tyle jednostek w lewo, czyli o 5 jednostek w prawo, no to będzie 6. 1 plus 5 daje nam 6 i o 5 jednostek w lewo, czyli 1 odjąć 5 daje nam minus 4. No i patrzymy finalnie na ten znak. Jak tutaj jest znak mniejszości, to nam się bramka zamknie. Będziemy mieli taki przedział, to ten przedział będzie rozwiązaniem. No i oczywiście krańce przedziałów są otwarte, czyli kółka niezamalowane, ponieważ jest nierówność ostra. Jakby była tutaj taka kreska jeszcze dołożona, to tutaj wtedy byśmy zamalowali. No ale takiej kreski oczywiście nie ma. Czyli odpowiedzią będzie odpowiedź B od minus 4 do 6.